Witamy Was wszystkich serdecznie. Jak widzicie, humory nam dopisują, więc się przywitamy. Ukłon!
W szacunku trenuję sztuki walki dla pokoju i harmonii.
Szacunku! Trenuję sztuki walki dla pokoju i harmonii. Humory nam dopisują, bo wierzymy w to, że będzie coraz lepiej. Tak, pewnie się teraz wszyscy z nas śmiejecie, ale tak będzie, nie ma się co dziwić. Przedstawiam Tomka, Mateusz, Adriano, wszyscy ich znają i kochają, i ja. Na dzisiejszej lekcji zajmiemy się obronami przed kopnięciami. Będzie troszkę dźwigni na stopy, dźwigni na tak zwane mięśniówki i troszkę spróbujemy może zrobić technik na tak zwana, tak zwaną samoobronę, o, czyli technik na nadgarstki, technik na palce, takie dość ciekawe rzeczy. A na sam koniec może jakaś perełeczka, dźwignia na stopy. Jeżeli nie zmieścimy tego w tym odcinku, zrobimy to w następnym. Zapraszamy Was do oglądania. Ha! Jak dobrze pamiętacie, w poprzednich lekcjach robiliśmy mnóstwo kombinacji. Spróbujemy teraz to wszystko skrócić i spróbujemy e, pokazać Wam, w jaki sposób obronić się przed danymi kopnięciami. Zaczniemy od middle kicka. Jak dobrze pamiętacie, ręka miała cały czas zostać przy żebrach, to jest bardzo ważne. Jedną z najprostszych jest zejść z linii ciosu i oddać uderzeniem, jeżeli, albo kombinacją, jeżeli jesteście w tym bardzo dobrzy. Jeżeli nie macie czasu, nie macie takiej możliwości, musicie bardzo szybko uciekać z miejsca zdarzenia. Poszedł middle kick, hop, zwróćcie uwagę. Jesteśmy tu, jedna ręka przeciwstawna, tak jakbyśmy chcieli go uderzyć, noga, ok? Na razie bez obalania, zwróćcie uwagę. Wchodzę w dół i podchodzimy. Jeżeli zrobicie to nieco szybciej, hop, wasz partner ląduje na ziemi, macie czas na to, żeby uciekać. Jeszcze raz w zwolnionym tempie. Pamiętajcie, pod żadnym pozorem nie opuszczać rąk. Nigdy nie wiecie, na jaką wysokość to kopnięcie pójdzie. Ok? Cofnij się troszkę, Mateusz. Zwróćcie uwagę. Hop. Wycofuję. Jeden ruch. Jeżeli zajdzie taka potrzeba, kończymy dźwignią, uderzeniem. Jeżeli ktoś lubi podstawowe techniki, proszę bardzo. Mamy balachę albo armbar, jak to woli. W zwolnionym tempie jeszcze raz. Prawa ręka zostaje. Bez względu na to, to jest prawa czy lewa. Popatrzcie. Hop, noga po ziemi, kolano pierwsze, dźwignia. Ok? Nie spieszcie się z tymi obronami. W domu uczcie się tylko zejścia z linii ciosu. Oczywiście możecie się przestraszyć i najczęściej się zdarza, że w momencie, kiedy partner uderza, wycofujecie się.
Najlepszą obroną byłoby zejść z, tego, zejść z linii ciosu, czyli uciec sobie w bok, bo on wtedy traci momentalnie równowagę. Jeżeli odwrócicie go tak mocno jak ja teraz, nie ma sensu go wywracać, bo mam momentalnie dojście do najważniejszych majątków rodzinnych i partner nie czuje się wtedy najlepiej. Ale powolutku, poproście partnera o uderzenie. Jeżeli uciekliście w tył, hop, ręka, noga, zatrzymać się. Nie przewracajcie z dużą siłą, zróbcie to powoli tak jak my. Raz na jedną stronę, hop, raz na drugą stronę. Ok? Jeżeli nie możecie obalać, proszę zatrzymać się tylko i wyłącznie, hop, do tego, aby zadać kopnięcie w krocze. Pamiętajcie, to też nie jest takie proste. Oczywiście możecie tu robić low kicki. Możecie tu robić różnego rodzaju kopnięcia. Nie radzę robić kopnięć, tylko na razie uciski, ponieważ można wywalić dosłownie kolano za staw. Ćwiczcie bezpiecznie i ostrożnie. I pamiętajcie o tym, że rozgrzewka jest najważniejszą częścią, najważniejszą częścią treningu. Ok. Teraz spróbujemy <clears throat> obronić się przed kopnięciem frontalnym. Jest mnóstwo propozycji, natomiast musicie pamiętać o tym, żeby ręce były trzymane cały czas w gardzie. Jeżeli ten front kick następuje z nogi, która jest z przodu, hop, zwróćcie uwagę. Prawa ręka służy do, do tego, aby została w tej linii sześciu bram. Mogę się obronić za pomocą prawej ręki, hop, i lewą go atakować, ale mogę go też przechwycić, co się bardzo często zdarza, ręką, która jest z przodu. Również po to, aby go wycinać. Zwróćcie uwagę. Front, hop, pam. Jest. Jeżeli zrobimy to z zejściem w lewo skos, ta sama noga, hop, mamy piękne wejście do low kicków. Jeszcze raz. Mamy piękne dojście do kopnięć na krocze z przedniej albo z, za, z wykrocznej albo z zakrocznej e, nogi. Powolutku jeszcze raz. Hop, zwróćcie uwagę, schodzę z linii ciosu, małpi chwyt, albo low kick, albo wejście do obaleń. Jeśli zejdę na drugą stronę, hop, wewnętrzny low kick, albo natychmiastowe kopnięcie. Mam nadzieję, że to załapaliście, że udało Wam się to zauważyć, że udało Wam się uchwycić ten moment, w którym opuszczamy rękę, a nie całe ciało. Popatrzcie w zwolnionym tempie. Nie tak. Jeszcze raz. Tu. Hop. Widzimy?
Jeszcze raz. Hop, widzimy? Pam. Jeżeli idzie to z nogi zakrocznej, czyli kopnięcie jest bardzo potężne, pamiętajcie, za wami może być ściana. Schodzimy po skosie, prawo skos bądź lewo skos. Hop, dokładnie ta sama sytuacja. Albo wchodzimy do obaleń. Hop, albo wchodzimy do kopnięć na krocze bądź low kicków. Moja prawa ręka, hop, zabiera jego nogę tu, w podróż. Jeżeli zejdę w drugą stronę, ta sama noga, hop, zwróćcie uwagę, ta sama sytuacja. Ta noga ma krótszą, dro- krótszą drogę do, do pokonania niż ta. Jeszcze raz. Hop, zwróćcie uwagę, nie róbcie tutaj żadnych low kicków, żadnych samych uderzeń, bo jest idealna sytuacja, żeby pozbawić naszego przeciwnika równowagi i ochoty do walki. Tak? Jest mnóstwo fajnych technik. Technik specjalnych również. Zobaczcie, middle kick. Hop. Z zejściem do dźwigni na nogę. Ale te rzeczy będziemy robić wtedy i tylko wtedy, kiedy warunki nasze się poprawią w tym kraju i będziecie mogli korzystać z sali. Tak? Zwróćcie uwagę. Hop, blokuję. Idę jak do uderzenia. Powolutku siadam. Blokuję musa. I jednym ruchem kończę dźwignią. Ona jest bardzo bolesna. Robiliśmy to w poprzedniej części, więc powinniście pamiętać o tym, że te dźwignie naprawdę potrafią zaboleć. Możemy również zrobić przeprowadzenie. Hop, kolano. Zwróćcie uwagę. Hop. Schodzimy. Mamy piątówkę. To już są techniki specjalne. Nie są takie łatwe do wykonania. Wymagają od nas jakiejś wprawy. Mam nadzieję, że wszystko Wam się podoba. Za chwileczkę przejdziemy do dźwigni na nogi, na e, łydkę, czyli na mięśniówkę e, oraz do dźwigni na stopy. Spróbujemy teraz nawiązać do poprzednich lekcji i do obron zarówno przed kopnięciami, jak i przed uderzeniami ręcznymi. Zwróćcie uwagę, mój partner Mateusz w tej chwili zrobi front kick. Hop, obroniłem się albo lewą, albo prawą ręką. I teraz popatrzcie, jeżeli obronicie się tak jak w większości styli, nic nie mam do styli, walczy tak jak wam powiedziałem człowiek, a nie styl. Jeżeli nie zrobicie tej obrony według pewnych prawideł Jeet Kune Do i zrobicie to z tej ręki, partner ma post, prostą drogę do tego, aby zadawać wam uderzenia. Lewy, prawy, lewy i tak dalej. Jeżeli zrobimy to odwrotną ręką, hop, To jeżeli mój partner zada lewy prosty, mam czas na to, aby wejść i go skontrować. I spróbujmy sobie teraz zrobić taką kontynuację, a przy okazji rozpatrzmy pe- pewien dowód. Popatrzcie, zrobię to z ręki, z ręki, która jest z przodu. Hop. I Mateusz zadaje lewy albo prawy na moją twarz, widzicie? Wiem, że stracił równowagę, ale nadal będzie w trakcie, w trakcie uderzeń, zadawania uderzeń, bo się będzie bronił. Jeszcze raz, zwróćcie uwagę. Hop, zszedłem z linii ciosu, ale zarówno ja, jak i on możemy wejść do obaleń albo wejść do uderzeń. Jest ta sama droga do tego, aby zrobić komuś krzywdę. Popatrzcie teraz, co się stanie, jeżeli użyjemy ręki, która jest z tyłu. Poczekaj. Ta ręka, jako ręka penetrująca, ręka uderzająca, wyprzedzająca, służy w Jeet Kune Do do ataku. Ta ręka do obrony, która jest z tyłu. Obojętnie, czy będę stał w prawej pozycji, w Bai Zhong, czy w wysokiej tajskiej, bez różnicy, czy w niskiej, ta ręka zostaje do obrony. Idzie atak, hop, i nawet jeżeli następuje jego atak, czy lewy, czy prawy, hop, wchodzimy. Teraz chciałbym, abyście spróbowali przypomnieć sobie techniki pułapkowe, czyli trapping. Połączymy to wszystko w jedną całość. Atak, lewy, hop, wejście. Widzicie? Jeszcze raz, powolutku. Atak, hop, lewy na lewy, pak sao głaczoj. Stop hit, prawy, lewy, ej, low kick. Powolutku jeszcze raz, wiem, że troszkę za szybko. Obrona, lewy na lewy. Pak sao, hop, technika pułapkowa. Nigdy w ten sposób. Większość naprawdę wysokich instruktorów, i nie mówię teraz o wzroście, tylko o ich zaawansowaniu, robi ten podstawowy błąd. Ręka blisko ciała. Stop hit. Roz, rozbijamy mu jego linię centralną i równowagę. Popatrzcie, stał równo. Hop. Raz, dwa. Ej! Low. Jeżeli podobało Wam się to, możemy przejść na dwie strony. Popatrzcie. Jeszcze raz. Hop. Lewy na lewy. Hop. Pak sao, partner się obronił. Prawy, lewy. Obrona przed moim middle kickiem. Obrona. Hop. Widzicie? Teraz mój partner może zaatakować albo zrzucić mi nogę, podciąć, jeśli ma życzenie.
Nie ma.
<laughs> Ma szacunek dla starszych. Jeszcze raz, popatrzcie. Hop. Lewy na lewy, pak sao. Hop. Raz, dwa. Ej, uuu, obrona. Ej, tak jest, wyprowadził. Hop, podciął. I oczywiście może wejść do dźwigni kończącej. Nie jest tak źle w tym kraju z tą naszą młodzieżą. Jestem z ciebie bardzo dumny, młody człowieku. Brawo. Okej. Ukłon!
Szacun. Trenuję sztuki walki dla pokoju i harmonii.
Trenuję sztuki walki dla pokoju i harmonii. Pamiętajcie, subskrybujemy, łapki w górę. I pamiętajcie, aby przed treningiem zawsze się najpierw rozgrzać. Dziękujemy.